Łapię i buduję, marzeniami koloruję. Czasem się gubię, a czasem odnajduję. Rymami
No nie ukrywam, jest to moja taka pierwsza, powiedzmy, realistyczna praca i no nie wiem, chyba mi się udało.
Niech umiera z gorąca, mówię tobie łap promienie słońca, pasja.
Festiwal Graffiti i Sztuk Młodzieżowych jest organizowany w ogóle od dwa tysiące ósmego roku. Powstał na początku był Kraków, Zabierzów, Tarnów. Teraz po raz pierwszy tutaj przyjechaliśmy do Bielska.
Teraz już przed Wami skreczował. E, jeszcze była tutaj Paulina, niestety nie widzę jej teraz. E, to druga osoba, która, która tutaj się uczyła skreczować.
Współpracujemy z Domem Kultury imienia Wiktorii Kubisz, popularnie zwanym Kubiszówką. Tutaj nas czekało bardzo miłe przyjęcie. Rozmawialiśmy tutaj z panią dyrektor, panią Iwoną Kusak. Bardzo się cieszymy, że nas przyjęła w swoje progi.
Weźmiemy sobie taśmę klejącą, przykleimy je i najpierw je odbijemy tak sobie wstępnie, tak jak żeśmy sobie pruszyli różne rzeczy, nie? Żeby nam tylko wyszedł taki jakby podrys. Tak? Potem sobie będziemy je kolorować.
Od wczoraj trwają bardzo różnorodne warsztaty. Mamy od breakdance'u, graffiti szablonowego, recykling artu, warsztaty rockowe i mnóstwo, mnóstwo innych.
Co się dzieje z dźwiękiem? Przy środku jest jaki? Bas. Jest bas.
Grup jest bardzo wiele, bywa tak, że jest nawet pięć warsztatów równolegle, na każdym po powiedzmy około dwudziestu uczestników, więc łatwo pomnożyć, że tych ludzi naprawdę naraz dużo bierze udział. Młodzież reaguje bardzo fajnie, energetycznie, angażuje się w to, co robią tutaj. Myślę, że też takim dodatkowym plusem jest to, że ich praca będzie uwieczniona na przykład na murze, będą zawsze mogli wiedzieć, że to jest ich miejsce, tutaj tworzą i są zawsze mile widziani.
No, gdzieś tutaj na przykład proponuję. Głową do przodu najlepiej.
Ale także w dół, czy tak jakby do góry?
No, myślę coś takiego. No. Pewnie sobie go odbijemy z dwa, trzy razy nawet.
Oprócz tego artyści malują od wczoraj mural graffiti. To jest takie ciekawe miejsce, ponieważ mur odgra-, od, oddziela jakby Dom Kultury od cmentarza i od aresztu śledczego, więc myślę, że będzie taką fajną wizytówką przypominającą o naszej obecności tutaj.
To zrozumie, ja poznam twoje usta po omacku wielkim tłumie. Halo, ja wybieram twój numer, abonent niedostępny, ja bez ciebie żyć nie umiem. Halo, niech ten świat to zrozumie, ja poznam twoje usta po omacku.
Bring, bring jest w końcu dźwięki. Proszę powiedz halo i zakończmy męki. Przecież masz mikrofon swój na wyciągnięcie ręki. Przecież to telefon ulubionej piosenki. Bring, bring jest w końcu dźwięki. Proszę powiedz halo i zakończmy męki. Przecież masz telefon.